Witam, witam. Witam, witajcie w tym filmie. Może mi się udało, nie wiem, poczekajcie. Teraz Roblox. Zobaczcie. Roblox. Wchodzimy w Roblox. Czekajcie, bo ja w ogóle nie wiem, czy coś nagrywa. Mam nadzieję, że tak. I jeśli chcecie być ze mną, powtarzam to jeszcze raz, to właśnie wpiszcie na komputerze, czy tam na swoim urządzeniu. Dodajcie mnie do znaj, ja się nazywam Robloxianie, podłoga 32, nazwa wam się wyświetla. Jeżeli chcecie więcej o moim profilu na Robloxie, dowiecie się w kolejnych odcinkach, jeśli ten będzie miał dużo wyświetleń, to się o tym dowiecie. Więc teraz ja wam chcę pokazać w Robloxie, jak sobie można zmienić awatara. Zobaczcie, wchodzicie tutaj, przynajmniej na komputerach, w awatara. Ja mam akurat takiego. Ja ten wisiorek sobie na przykład tutaj, no, akurat kupiłam od kolegi, więc to są na przykład moje, hop. Często moi widzowie, moi przyjaciele się mnie pytają, jak ja zrobiłam to, że mam białą skórę. A otóż to. Ja wam teraz wyjaśnię, że właśnie wchodzicie w awatara i macie swojego awatara i teraz musicie wejść w część body. Hop. Ja akurat kliknęłam chyba hair, ale nie wiem. No akurat nie. Może skin tone? O, tu skin tone. I właśnie ja sobie wybrałam właśnie kolor skóry. Wy sobie wybieracie i macie gotowego awatara. Mogę wam to jeszcze udowodnić, pokazać, że mogę sobie wybrać na przykład taką. Hop. I teraz sobie wejdę w Home'a i powinno mi się zapisać. O, widzicie? I tak sobie właśnie zmienić kolor skóry. Więc też bardzo mega polecam.
Żebyście właśnie z tego filmiku sobie korzystali. Ja teraz sobie jeszcze zmieniam na mój normalny kolor, czyli biały, bo mi się taki podoba, dlatego. I później tu jest jeszcze animations, tu sobie możecie emotkę dodać. Ja sobie na przykład dodam takie coś. I tak. Hop. No. Też można. To jest jeszcze akcesoria. Można sobie maskę dodać, ale to za Robuxy. To za Robuxy to jest mega fajne, ale no ja akurat nie mogę za Robuxy, no. Nie, nie mam Robuxów. Niestety. Niestety nie moja sprawa, żeby mieć Robuxy. Kurczę. Więc ja teraz będę kończyć ten odcinek. Więc siema.